Co za piękny dzień! W sam raz na spacer. A jakie powietrze! O nie! Widzę śmieci. I co teraz mam zrobić? Wiem! Leśny ludek! Gdzie jesteś, leśny ludku? Może tutaj jest? Leśny ludku! Leśny ludku! Uuu! Leśny ludku! Leśny ludku! Gdzie jesteś? Leśny ludku! Wejdę na drzewo i wypatrzę go z góry. Wow! Au, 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 au! Wspinanie po drzewach to nie jest dobry pomysł. Pting! Nie ma co się poddawać. Trzeba iść dalej. Leśny ludku! Moje lisie przeczucie mówi mi, że leśny ludek chyba tutaj śpi. Leśny ludku!
Oho, chyba ktoś mnie wołał. Czyżby ktoś mnie potrzebował? Kto mnie woła? To ja, Leśny Ludek.
Leśny ludku, leśny ludku, straszne rzeczy się dzieją w parku wolsztyńskim.
<laughs>
Pełno śmieci.
Śmieci? Śmieci? Dopiero co się położyłem spać i już ktoś mnie naśmiecił.
Muszę powiedzieć, że do niedawna było tu przepięknie.
No dobrze, ale co teraz?
W momencie, kiedy spałeś, ja rozrysowałem plan działania. Spójrz.
Dobra.
O, tutaj i tutaj mamy śmieci. Masz specjalne zadanie do wykonania.
Jakie?
Zajmiesz się Eko Urwisem. Poprowadzisz program w URWIS TV.
Nie ma problemu. Więc Leśny Ludek zajmuje się Eko Urwisem.
No to uroczyste przecinanie wstęgi.
Jasne! Rozpoczynam współpracę z URWIS TV. <laughs>